Rzadko spotykana sztuka oratorska, a dokładnie szkoła kielecka odpowiedzi na pytania dziennikarzy. Po tym jak hitem sieci, bynajmniej nie wodociągowej, został rzecznik tamtejszych wodociągów, teraz przed kamerę trafił sekretarz miasta. Co ważne, pytany był o zaginięcie dokumentów Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego. Odpowiedź przerosła najśmielsze oczekiwania.
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje coraz lepiej. W sposób wzorowy, a nawet wzorcowy realizujemy zadania własne oraz rządowe zadania zlecone. Warto dodać, iż w czasie pandemii COVID-19 z Urzędu Stanu Cywilnego w Kielcach
Ale nie odpowiedział pan na moje pytanie. Pytam, jak wygląda sytuacja z opinią prawną dotycząca Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego?
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje coraz lepiej. W sposób wzorowy, a nawet wzorcowy.
Co było przyczyną awarii?
Wodociągi kieleckie w sposób wzorcowy usuwają awarie. W sposób błyskawiczny jesteśmy w czołówce krajowej, a nawet światowej. Liczba awarii z roku na rok maleje.
Ale co było przyczyną awarii?
Panie sekretarzu, czy pan się dobrze czuje, czy pan nie rozumie tego, o co ja pytam?
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje coraz lepiej. W sposób wzorowy.
W takim razie proszę mi powiedzieć jeszcze, na czym te awarie polegały.
Wodociągi kieleckie wzorcowo usuwają awarie. Jesteśmy w czołówce.
Rozumiem, że pan się dobrze czuje i pan rozumie, o co pana pytam.
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje.
Chciałem zapytać, czy jest pana przełożony w pracy, czy moglibyśmy porozmawiać?
Urząd Miasta w Kielcach z roku na rok pracuje coraz lepiej.
Nasi reporterzy też z roku na rok pracują coraz lepiej, w sposób wzorowy, a nawet wzorcowy realizują swoje obowiązki. I to się nie zmieni także jutro. Efekty ich pracy zobaczą Państwo punktualnie o 18:00. Zapraszam w imieniu Marty Kielczyk, a swoją drogą to ciekawe, czy w kieleckim urzędzie jest taka szafa jak u prezesa Ochódzkiego w Misiu. A to co, szłubu dubu, to mówiłem ja, Krzykowski Adam.